Ludzie pytają u nas w sklepie o podkładkę chłodzącą, o to, że mają problem z przegrzewaniem się komputera. I w tym filmie chciałbym powiedzieć o tym, czy zakup takiej podkładki ma sens, dlaczego laptopy się przegrzewają, jak dbać o to, aby się nie przegrzewały. Jeżeli masz taki problem lub chciałbyś się dowiedzieć o tym czegoś więcej, zachęcam Cię do obejrzenia tego filmu i oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji naszego kanału. Czym objawia się przegrzewający się laptop? Po pierwsze spowolnieniem pracy, ponieważ procesor spowalnia swoją pracę, żeby wydzielać mniej ciepła, przez to laptop zaczyna się, mówiąc prostym językiem, zacinać. Jeżeli osiągnie już ekstremalną temperaturę, która może spowodować uszkodzenie podzespołów, laptop zacznie nam się wyłączać zupełnie czasami nawet bez ostrzeżenia. W wyższej klasy laptopach biznesowych może pojawić się ostrzeżenie po ponownym uruchomieniu, że pojawił się problem ze zbyt wysoką temperaturą lub nieprawidłowo działającym wiatrakiem. I to są takie dwa objawy, które na pewno spowodują no, bieżącą e, uciążliwość w pracy i problemy z pracą na laptopie. Natomiast długotrwała, zbyt wysoka temperatura jest szkodliwa dla wszystkich elementów laptopa i spowoduje, że laptop w krótszym czasie ulegnie po prostu zużyciu, elektronika ulegnie uszkodzeniu i będzie konieczna wizyta w serwisie. Co za tym idzie, tutaj zalecamy dbanie o regularną konserwację chłodzenia. Jak możemy sprawdzić te objawy? Skąd wiemy, czy wszystko działa prawidłowo, czy też nasz laptop już ma problemy z przegrzewaniem się e, chłodzenia? Pierwszą rzeczą, jaką możemy zobaczyć, są tutaj wyloty powietrza e, na moim przykładowym tutaj egzemplarzu. I te wyloty powietrza mają za zadanie odprowadzić ciepłe powietrze z laptopa na zewnątrz. Jeżeli podczas pracy laptopa przyłożymy tutaj rękę, powinniśmy czuć tutaj ciepłe powietrze. To oznacza, że chłodzenie pracuje i odprowadza ciepło z wewnątrz laptopa na zewnątrz. Drugim e, takim najprostszym testem, który możemy wykonać, jest sprawdzenie, czy wiatrak w trakcie pracy laptopa działa prawidłowo, czy nie hałasuje, czy nie słychać, że się zacina, czy nie słychać takiego charakterystycznego e, żegotania. No to oznacza, że jest on zużyty lub tak zabrudzony, że ma trudności z prawidłową pracą. E, I tutaj może pokażę, no jeżeli ten jeden z tych dwóch objawów wystąpi, no należy już wtedy zajrzeć do wnętrza laptopa i zobaczyć, co tam się dzieje. I tutaj na naszym egzemplarzu widzimy, chłodzenie jest całkowicie zakurzone. Wentylator co prawda porusza się, jednak na pewno wydajność tutaj tego chłodzenia jest bardzo mocno ograniczona poprzez kurz, który zebrał się tutaj na łopatkach wentylatora. Należy to wszystko wyczyścić. Natomiast nie tylko wentylator sam w sobie może być problemem, ale również pasty termoprzewodzące czy też termopady, które znajdują się, się tutaj pod tymi elementami, ale to pokażę za chwilę.
Warto również zainstalować sobie oprogramowanie, które monitoruje temperaturę, takie jak SpeedFan czy H W Monitor, czy wpiszecie w Google, jest tego całe mnóstwo. Możecie powiedzieć w komentarzach, jakiego programu używacie i tam sprawdzić, czy temperatura jest prawidłowa. A teraz pokażemy kilka podkładek i to, czy one naprawdę działają. Wielu z Was pewnie zastanawia się, czy zakup takiej podkładki chłodzącej, takiej czy innej ma sens i czy ona rozwiąże problemy z przegrzewającym się laptopem, albo czy też zapobiegnie przegrzewaniu się laptopa. Odpowiedź nie jest prosta i oczywista, ale spróbuję tutaj udzielić przynajmniej kilku wskazówek, czy tak jest, albo kiedy tak jest, a kiedy tak nie jest. Rozpocząłem testy od takiej podkładki firmy Modecom z dwoma dużymi wentylatorami, regulacją prędkości tych wiatraków. No i właśnie sobie tutaj testuję na swoim laptopie, jak to działa. I powiem tak, temperatura rzeczywiście spadła o kilka stopni, także na pewno jeżeli chodzi o efekt działania podkładki, to on tutaj jest. Po kilku minutach cały czas słyszę dźwięk wentylatorów, które, które tutaj poruszają się w tej podkładce. No i to niestety uważam przy kilkugodzinnym używaniu będzie na minus tej i pewnie każdej innej podkładki, że jednak duży wentylator generuje ten szum. Podkładka jest też podświetlana. Tutaj chwilkę mi to zajęło, jak to, jak to działa, ale działa. Można sobie tutaj na kilka kolorów podświetlić. No, taki bajer, który mnie niekoniecznie przekonuje, ale niektórym może się spodoba. No i regulacja prędkości tego wentylatora. pięć prędkości. No na pierwszym to już naprawdę trzeba się wsłuchać, żeby było go słychać, natomiast, natomiast na piątce, na piątce naprawdę go słychać. Ale za to temperatura, tak jak tutaj zaczynałem, było około sześćdziesięciu pięciu stopni, cały czas tutaj testuję na, na programie testującym i teraz mam pięćdziesiąt jeden stopni. Uważam, że ta podkładka na pewno spełnia swoją rolę, na pewno jako taki element, który przedłuży życie waszego laptopa. Elementy laptopa będą się mniej przegrzewać, na pewno tak. Więc tutaj jest ten sens. Czy rozwiąże problem z uszkodzonym chłodzeniem laptopa, czy też z nieprawidłowo działającym? No tutaj mam wątpliwości. Ja osobiście uważam, że nie. Możecie dać znać, co wy uważacie w komentarzu. Drugą podkładką, jaką przygotowałem dzisiaj do testów, jest podkładka firmy Tracer. W granicach stu złotych możecie kupić taką podkładkę. No ta podkładka w porównaniu do poprzednika jest zdecydowanie bardziej uproszczona. Nie mamy tutaj żadnych regulacji, żadnych przycisków. Podłączamy kabel U S B I to generalnie, i to generalnie wszystko. Dwa wentylatory pracują. I tutaj również słychać delikatnie te wentylatory. No nie jest to bezgłośne. Jeżeli chodzi o wydajność, na pewno niższa niż tej poprzedniej, bo już tutaj temperatura o cztery pięć stopnie, stopni wzrosła. Jest troszeczkę też inna konstrukcja. Także generalnie mm, też wydaje się, że funkcję podstawowego chłodzenia, mm, odprowadzania ciepła spełnia, natomiast no, na pewno mniej wydajniejsza niż, yy, niż poprzednik. No jeżeli już macie problem z przegrzewającym się laptopem, zdiagnozowaliście, że podkładka być może nie do końca pomaga, jeżeli ją kupiliście lub po prostu sprawdziliście e, temperatury i są one zbyt wysokie, no to co zrobić? Oczywiście no my zalecamy tutaj interwencję serwisu, można również we własnym zakresie. Pokażę tutaj, o co generalnie w tym wszystkim chodzi. I to jest takie przykładowe chłodzenie, które wyciągnęliśmy z laptopa. No i mamy dwa wentylatory. One oczywiście muszą poruszać się swobodnie i bez problemów. To tutaj, to tutaj jest ok. Tu wszystko musimy mieć wyczyszczone, co z reguły tutaj w naszym serwisie dokładnie czyścimy. Ale to nie wszystko. To nie wszystko, ponieważ pod tymi tutaj metalowymi elementami znajdują się tak zwane termopady lub pasta przewodząca. Termopady, czyli coś takiego. Jest to taki, jest to taki jakby można powiedzieć, e, gumowa taka podkładka, która powoduje w zetknięciu się z układem odprowadzenie, poprawę odprowadzenia i odprowadzenie tej temperatury. I to należy wymienić lub jeżeli jest to pasta termoprzewodząca, kupicie ją w każdym sklepie komputerowym, w zasadzie, w zasadzie wszędzie dostępna. Jeżeli jest to pasta, to wymieniamy pastę. Pasta z czasem twardnieje, jej właściwości przestają, przestają działać i po prostu też nie odprowadza ciepła prawidłowo. I dopiero po wykonaniu tych wszystkich czynności i dokładnym wyczyszczeniu możemy powiedzieć, że nasze chłodzenie, tak jak, tak jak to, powinno działać prawidłowo. A wtedy, a wtedy dodatkowo możemy zakupić podkładkę chłodzącą, żeby zapobiegać, poprawić, poprawić tą cyrkulację powietrza, zapobiegać przegrzewaniu się laptopa. Natomiast sprawne chłodzenie, no to naprawdę jest taki must have. Podkładka chłodząca sprawdzi się na przykład, jeżeli używacie laptopa na przykład leżąc w łóżku i mamy miękki koc, no on zatyka tutaj jakby wiadomo te otwory wentylacyjne. Wtedy taka podkładka sprawdzi się idealnie, ponieważ powoduje, że laptop działa prawidłowo na twardej, jest położony na twardej powierzchni, chłodzenie może, może swobodnie działać. Sprawdzi się również w biurze, gdzie możemy sobie tego laptopa delikatnie podnieść, będzie nam się wygodniej pracować, a jednocześnie będziemy mieć poprawione chłodzenie, zwłaszcza tam, gdzie występują wyższe temperatury e, otoczenia. Również oczywiście taka podkładka na pewno najbardziej zalecana jest w przypadku laptopów gamingowych, w przypadku laptopów, e, gdzie wymagana jest wysoka wydajność, gdzie wydzielanie tego ciepła jest bardzo wysokie, no ponieważ w przypadku zwykłej pracy biurowej tak naprawdę nie ma takiej konieczności, a wydaje się, że po kilku, po kilku godzinach od szumiących wiatraków może nas boleć głowa. Co zrobić, żeby laptop służył nam jak najdłużej, bez przegrzewania się? Najlepiej regularnie konserwować chłodzenie. Raz do roku, takie absolutne, myślę, minimum raz na dwa lata, szczególnie po zakupie nowego laptopa. Jest dwa lata gwarancji, rzeczywiście, jeżeli coś by się działo, można wtedy skorzystać z gwarancji, natomiast zaraz po tym okresie powinno się wykonać konserwa- pierwszą konserwację chłodzenia. Jeżeli laptop pracuje w warunkach wyższego zakurzenia, zapylenia, to co najmniej raz do roku taka konserwacja jest wymagana i jeżeli będziemy ją regularnie wykonywać, to możemy być przekonani, że przynajmniej z tego powodu nasz laptop nie ulegnie uszkodzeniu i będzie nam służył naprawdę bardzo długo. Dodatkowo oczywiście zakup podkładki może również przedłużyć yy, życie laptopa, natomiast pamiętajcie, że jest to wspomagające i na pewno nie rozwiązuje problemu braku konserwacji chłodzenia w laptopie. Trzymajcie się ciepło, dzięki i do zobaczenia. Trzeba się wczuć, Marcel, trzy tygodnie minęło, czy cztery i człowiek, wiesz, jeszcze raz.